Hej, dzisiaj zabieram Was do mojej garderoby. Tak, jesteśmy w mojej garderobie. A wszystko po to, żeby wąchać przez ekran monitora zapachy, moje zapachy, te, którymi ja pachnę na co dzień. Pytacie mnie zawsze przy okazji odcinków o perfumach, jak wygląda kolekcja moich perfum, co się w tej kolekcji znajduje, które marki, które zapachy wybieram dla siebie. No więc dzisiaj macie tutaj odpowiedź. Tak wygląda moja półka z perfumami i to są właśnie zapachy takie moje ulubione, te, które powtarzam, jeżeli chodzi o zakupy i te właśnie, którymi pachnę najczęściej, czy to solo, czy też w duecie, a nawet w tercecie czasem. Dzisiaj chciałam tylko parę słów na temat całości, bo odcinek trwałby wieki, gdybyśmy mieli o wszystkich tych markach i o wszystkich tych zapachach sobie dzisiaj opowiadać. Więc dzisiaj tak ogólnie na temat całości, a chciałabym się tak bardziej skupić na jednej marce, takiej bardzo wyjątkowej, od której właśnie tę serię zapachową, moją prywatną, chciałam rozpocząć i to będzie marka Zoologist. Zacznę może od tego, że pierwszym takim poważnym zapachem prawdziwym, który nie był gdzieś tam takim zapachem z jakiegoś, wiecie, sklepiku, czy przelewanych perfum, czy tego typu zapachów, były perfumy Noa Perle Cacharel. To były perfumy, które powąchałam pierwszy raz będąc w Katowicach w Empiku, tam była też Sephora. Tam miałam okazję powąchać je po raz pierwszy. Skusiła mnie reklama w magazynach różnych tam kobiecych, która się non-stop pojawiała. W tej chwili te perfumy są niedostępne. I pierwszy raz w życiu jakiś zapach za mną chodził i nie chciał zejść z mojej skóry. I to był też zapach, którym pachniałam bardzo mocno i intensywnie, kiedy spotkałam się z Maćkiem po raz drugi. Wtedy zaczęliśmy jakby nawiązaliśmy swój romans. Więc ja jemu się bardzo z tym zapachem kojarzyłam, bo ja na siebie wlewałam wtedy te perfumy. I też ten zapach z tym okresem w moim życiu mi się bardzo kojarzy. Tak jak wspominałam, perfumy te są już od kilku lat niedostępne na rynku. I żeby je kupić, to można je kupić gdzieś z drugiej ręki i z taką potrójną przebitką cenową. I ja to zrobiłam. Ja to zrobiłam ze względu na ogromny sentyment do tego zapachu. Kiedy one do mnie przyszły, to pomyślałam, że to już nie jest to, co ja czułam wtedy. Ten sentyment, został jedynie sentyment, natomiast jakby już takiej miłości do samego zapachu obecnie nie ma. Natomiast nadal te perfumy na mojej skórze pachną dobrze i też fajnie mieszają się z innymi zapachami. W każdym razie to jest bardziej taki flakon sentymentalny i od niego też przygoda z zapachami w moim życiu się zaczęła. Później Z poważniejszych marek pojawił się Tom Ford i Tom Ford na zawsze w moim serduszku. To są też zapachy, które mi się kończą i ja je dokupuję. Nie sposób tutaj też nie wspomnieć o marce Diptyque, którą absolutnie uwielbiam i właściwie wszystkie ich zapachy mogłabym mieć, niekoniecznie wcale nosić na skórze, ale mieć po to, żeby wąchać, bo to są przepięknie dobrane kompozycje zapachowe, wyjątkowe, naprawdę wyjątkowe zapachy i o nich już wkrótce więcej opowiem. I jeszcze taka ciekawostka, zanim przejdę do bohaterów dzisiejszego odcinka. Bardzo wiele z tych flakonów tutaj, które widzicie, to są moje pamiątki z podróży. Ja sobie kiedyś wymyśliłam, że zawsze z jakiegoś miasta, do którego pojadę, nowego, przywiozę sobie zapach. I ten zapach ma mi się kojarzyć z tym miastem. Czyli jakiś ten zapach na przykład przywiozłam z Berlina i on mi się strasznie kojarzy z Berlinem i strasznie mi się kojarzy z Berghain. Tak na maksa, tym bardziej, że pachnąc nim byłam tam zaczepiana i pytali się mnie, czym pachnę, że super pięknie i że w ogóle czuć ten ogon zapachu za mną tam w tym miejscu, więc w Berghain czuli moje perfumy, to musiało być bardzo intensywne w takim razie. To jest ten zapach mi się strasznie kojarzy właśnie z Berlinem. Te zapachy od Mirko Buffini, na zawsze będzie mi się ten zapach kojarzył z Portugalią. Zapachy od Alborario będą mi się zawsze kojarzyły z miastem, w którym mieszka moja mama, z Włochami, dlatego że tam po raz pierwszy kupiłam w ogóle zapachy tej marki i z tym mi się kojarzą. Natomiast ten konkretnie zapach soli bardzo kojarzy mi się właśnie z Alassio, dlatego że właśnie tam bardzo często używałam tych perfum, bo one pięknie pachniały w połączeniu z tym słonecznym Tomem Fordem. To jest zapach soli morskiej. Piękny, czysty zapach. A ten zapach, czekaj, tak, to jest zapach Amsterdamu, moi drodzy. To jest zapach Amsterdamu. A to tutaj, bo Mateusz powiedział, czy mogłabym zabrać misia stąd, więc to jest też zapach, to jest zapach, który będzie mi się kojarzył z Mediolanem i to jest zapach od Moschino. To jest, tak, to są perfumy też. Dobre kurzołapy takie. Nie jest to wybitny zapach, jest to Moschino. Oni mają dosyć takie płytkie zapachy, natomiast no, ja nie mogłam przejść obojętnie koło tego misia. No i tak on też tutaj zasilił moją kolekcję. No, a teraz przejdziemy do bohaterów tego odcinka, czyli do Zoologist i do zapachów, które kiedy powąchałam po raz pierwszy, nie spodziewałam się nigdy, że znajdą się one właśnie w mojej kolekcji. Zoologist to pomysł Wiktora Wonga, który jest też dyrektorem artystycznym całej marki. Natomiast poszczególne zapachy tworzą bardzo znani perfumiarze, których właśnie Wong do współpracy przy tworzeniu tych zapachów zaprasza. Firma powstała w 2013 roku w Toronto. I na początku w sumie Wong zajmował się w zasadzie raczej hobbystycznie i tak trochę z doskoku tymi perfumami, w ogóle całą tą koncepcją, ponieważ zawodowo zajmował się kreowaniem gier wideo w 3D, więc tak Tak trochę, trochę inna branża. Oprócz opracowania całej koncepcji, a zaraz sobie do koncepcji dojdziemy, Wong zajmuje się również procesem produkcyjnym, czyli rozlewaniem perfum, butelkowaniem ich, rozsieczaniem perfum otrzymywanych od perfumiarzy, filtrowaniem oraz naklejaniem etykiet, a jeżeli chodzi o etykiety i o te właśnie wizerunki zwierzaków, to za nie odpowiedzialna jest bliska znajoma Wonga, Daisy Chan. Całym konceptem, założeniem marki są właśnie zwierzęta. Na każdy pojedynczy zapach tutaj składają się konkretne skojarzenia z konkretnym zwierzęciem. Też zapachy miejsc, w których te zwierzęta żyją, rzeczy, którymi te zwierzęta się odżywiają, ale też same organiczne zapachy tych zwierząt. Chciałabym tutaj zaznaczyć, że przy produkcji tych perfum nie używa się odzwierzęcych produktów. Jeśli jest tutaj zapach piżma, to jest to zapach syntetyczny, to nie jest prawdziwy zapach. To wszystko dlatego, aby przy produkcji tych perfum nie cierpiały żadne zwierzęta, bo ta marka powstała z miłości do zwierząt, a nie dlatego, żeby zwierzęta dodatkowo krzywdzić. Jak się możecie pewnie domyślać, Wong jest ogromnym wielbicielem zwierząt. Jako dziecko kolekcjonował figurki zwierząt, uwielbiał wszystkie przedstawienia, w których gdzieś jakieś zwierzęta brały udział i to właśnie jedno z przedstawień stało się dla niego wielką inspiracją właśnie w tworzeniu w przyszłości całej koncepcji tych zwierzakowych perfum. U mnie konkretnie znajduje się w tej chwili 5 zapachów i na pewno tych zapachów będzie więcej. Pierwszy zapach, przy okazji kiedy poznałam ten zapach i to w tym zapachu się zakochałam, zresztą dostałam go później w prezencie na urodziny i on pachnie jak praliny czekoladowe. Jeśli lubicie zapach pralin czekoladowych, to bardzo Wam polecam właśnie ten zapach. Pierwszy raz miałam wtedy okazję powąchać najbardziej znany zapach tej marki, czyli nietoperza. To nie jest ten nietoperz, którego widzicie tutaj u mnie na półce. Ten konkretny to jest jakby wznowiona edycja w tym roku, ponieważ tamten nietoperz, który był takim najbardziej kultowym i najbardziej rozpoznawalnym zapachem tej marki, został wycofany ze sprzedaży. Był to ogromny smutek dla całej branży olfaktorycznej, dla wszystkich wielbicieli takich perfum niszowych, dlatego że jest to zapach wyjątkowy. Natomiast moje pierwsze doświadczenie z tym zapachem było okrutne. Było okrutne, ponieważ ten zapach w oryginale pachnie, jakbyście weszli do mokrej piwnicy i czuli zapach myszy takich mokrych, wilgoci, trochę grzyba, czegoś takiego bardzo właśnie wilgotnego, piwnicznego, ziemi, takiej właśnie mokrej, wilgotnej, jakbyście weszli do jaskini. Ten zapach mnie przeraził. Pomyślałam sobie, Boże, kto może chcieć pachnieć w ogóle w ten sposób? Natomiast Ewa, z którą wtedy byłam tam, zachwyciła się tym zapachem absolutnie. Zachwyt jej do tej pory nie przeszedł, a ja do tego zapachu musiałam dojrzewać. Każdy kolejny raz, kiedy miałam okazję gdzieś te perfumy wąchać, za każdym razem Absolutnie podchodziłam kolejny raz do tego zapachu. I z każdym razem czułam nowe nuty zapachowe, których nie czułam wtedy na początku. Pojawiły się tam banany, pojawiło się tam mleko, których właśnie w tym pierwszym, początkowym zaciągnięciu się kompletnie nie wyczuwałam. I tamten zapach jest niezwykle oryginalny i można go kochać, a można go nienawidzić. Nie wiem, czy umiałabym go nosić na własnej skórze. Nie odważyłam się nim nigdy spryskać na dłużej i tak pochodzić w nim całego dnia. Natomiast kiedy czułam go u kogoś na skórze po dłuższym czasie, to ten zapach mi się bardzo podobał. Dlatego zdecydowałam się, że muszę mieć tę nową edycję u siebie w kolekcji. Natomiast ten zapach to już jest totalnie inny nietoperz. To jest inny nietoperz. To jest taki nietoperz łatwo przystępny, bardzo ładny. Natomiast dla osób, które były fanami tamtego zapachu, on się okazuje być zbyt płytki. Dla mnie zbyt płytki nie jest. Być może mój nos nie jest na tyle wyrobiony, żeby móc tak bardzo konesersko podejść do tego zapachu. Natomiast ten dla mnie jest bardzo, bardzo piękny i on bardzo dobrze pachnie na mojej skórze i też bardzo ładnie pachnie na każdej męskiej skórze, na której wąchałam go do tej pory. Dobrze, więc ten nietoperz 2020, nietoperz, który był numerem 1 i który właśnie rozsławił markę, był nietoperzem z 2015. Twórczynią tego nietoperza z 2015 roku była Ellen Covey, a nutami zapachowymi głównymi w tych perfumach są nutami głowy banan, nuty owocowe, esencja ziemi, nuty serca to figa, owoce tropikalne i mirra, żywice i nuty zielone, a nutami bazy są piżmo, skóra, wetyweria, drzewo sandałowe i fasolka tonka. Wszystko to brzmi bardzo smakowicie i bardzo niewinnie, natomiast przy powąchaniu naprawdę otrzymujecie takim skrzydłem nietoperza w pysk. Twórcą tego nowego nietoperza z tego roku jest Prin Lomros i nutami głowy są figa, marakuja, gujawa i esencja ziemi. Nutami serca są siano, woda mineralna, kadzidło i kwitnący nocą jaśmin. Nutami bazy są nuty zwierzęce, mech dębowy, skóra drzewotekowe, wetyweria i otoczak. Trochę podobnie, ale nie do końca. Znacznie delikatniejsze perfumy, natomiast pięknie rozwijające się zarówno na damskiej i męskiej skórze i dużo łagodniejszy taki start jakby w tę markę, tak mi się wydaje, szczególnie dla osób, które no, nie są starymi wyjadaczami w perfumiarstwie. Powiem Wam, że trafiłam w jednym miejscu na te perfumy z 2015, całe zapakowane za 1500 zł. No, ktoś je chce sprzedać za tę cenę i kurde, serce mi krwawi, bo ja bym je bardzo chętnie przygarnęła, ale jednak ta cena Uff, no chyba nie. Następnym zapachem, o którym Wam chciałam tutaj szybciutko powiedzieć, który robi na mnie gigantyczne, gigantyczne wrażenie, to jest Tyrannosaurus Rex i to jest chyba mój ulubiony zapach tej marki. No nie chyba, to jest mój ulubiony zapach tej marki. To jest zapach, który do tej pory, jeżeli ktokolwiek go wąchał z moich znajomych, robił zawsze na tej osobie piorunujące wrażenie i też na każdej skórze, u każdej osoby rozwijał się kompletnie inaczej i zawsze w jakiś taki intrygujący, niesamowity sposób. To są perfumy z 2018 roku. Twórcą tego zapachu jest Antonio Giardoni. To są perfumy, o których ja mówię, że jest to zapach końca świata. Inspiracją do powstania tego zapachu, no wiecie, ciężko powiedzieć, jak pachnie Tyrannosaurus Rex, prawda? Więc inspiracją do powstania tego zapachu był zapach jakby dżungli, egzotycznych kwiatów, takiego gorąca, dodatkowo podkręconego przez zapach palonej gadziej skóry, czyli kiedy te dinozaury przed zagładą uciekały właśnie gdzieś chowając się między drzewa i spadały odłamki meteorytu, wypalając im skórę na ziemię, spadały i wypalały im skórę, to właśnie, że ten swąd taki, który się unosił tej palonej gadziej skóry, on został gdzieś tam się narodził w wyobraźni właśnie twórcy tych perfum i został zamknięty w tenże piękny flakon. Te perfumy są bardzo niepokojące, jednocześnie jest w nich jakaś taka melancholia i coś takiego strasznie seksownego, takiego bardzo niebezpiecznego. One są takie dymne, kadzidlane, rozwijające się właśnie w kierunku takim skórzastym, a jednocześnie łączą w sobie niesłodką słodycz egzotycznych kwiatów i czegoś takiego, jakbyśmy weszli w głąb jakiejś super egzotycznej dżungli i wdychali całą tę zieleń i kwiaty, które tam gdzieś rosną, obrastają drzewa i rosną właśnie w tych gęstwinach takich w dżungli. Bardzo intrygujący zapach. A jeśli chodzi o nuty zapachowe właśnie Tyranozaura Rexa, to są nimi. Nuty głowy to bergamotka, czarny pieprz, neroli, liść laurowy, jodła i gałka muszkatołowa. Nutami serca są magnolia, champaka, geranium, osmantus, róża, liang liang i jaśmin. Nuty bazy to żywice, olej jałowcowy, cedr, cywet, kadzidło kiara, skóra, paczula, drzewo sandałowe i wanilia. Więc jeżeli już zahaczyliśmy o nietoperza i powiedzieliśmy sobie o zapachach dżungli, to dobrze się składa, ponieważ trzecim zapachem, który chciałam tutaj dzisiaj omówić, jest również najnowszy zapach tej marki z tego roku. Jest to zapach autorstwa tego samego twórcy, który jest właśnie odpowiedzialny za nowego nietoperza, czyli Prina Lomrosa. I to jest zapach leniwiec. A czemu mówię dobrze, że zahaczyliśmy o te dżunglowe klimaty? Dlatego, że to jest absolutnie taki Rajski zapach. Właśnie ciepły, słoneczny, tak jak ten jest dżunglą podczas końca świata, tak ten jest takimi narodzinami, ale też takimi niegrzecznymi. Ten zapach również jest bardzo, bardzo seksowny, bardzo taki gęsty, otulający. Znajdziecie tam dużo takich owocowych nut, ale takich owocowych, nasyconych słońcem, takich właśnie prosto, prosto z dżungli, jakby wziąć dużo egzotycznych owoców i zrobić z nich taką paciaję wygrzaną na słońcu. Natomiast nie ma tutaj takiego fermentowanego zapachu. Oba te zapachy mają w sobie bardzo dużo piżma, szczególnie tutaj w tym zapachu jest długo na skórze po użyciu wyczuwalny taki, ja na to mówię smrodek, ale to jest bardzo ciekawy zapach, właśnie taki piżmowaty, coś takiego bardzo zwierzęcego w nim jest. I to może na niektórych skórach pachnieć naprawdę paskudnie, a z częścią skór to się będzie bardzo pięknie łączyło. Ja na razie miałam okazję wąchać to jedynie na skórach, z którymi ten zapach się bardzo dobrze łączył. I też u mężczyzn i u kobiet on zaskakująco inaczej się rozwija. U mężczyzn idzie w takie bardziej drzewne, bardziej takie dymiaste nuty, takie mam wrażenie, a u kobiet właśnie w tę stronę taką bardziej owocową, ale też tą właśnie piżmową się rozwija. A jeśli chodzi o nuty zapachowe, to tutaj znajdziecie rumianek, jagody acai, lawendę, liść fiołka. Nuty serca to aksamitka, wosk pszczeli, anyż, nard, jaśmin i kumin. Nutami bazy są siano, olibanum, mirra, grzyb, mech dębowy, wanilia i fasolka tonka. Pozostając jeszcze przy słodkich zapachach, to jest najsłodszy zapach, który kiedykolwiek czułam, a który jednocześnie nie jest zapachem odrzucającym i mdłym. Ja o nim dosyć szeroko pisałam na Instagramie i to jest zapach pszczoły. To jest zapach z zeszłego roku, 2019. Twórcą tego zapachu jest Cristiano Canali i tak jak wspominałam, są to właśnie perfumy z zeszłego roku. Dla mnie jest to zapach takiej późnej wiosny, wczesnego lata. Czegoś takiego bardzo niewinnego, ale jednocześnie wodzącego na pokuszenie. Właśnie bardzo dużo takiej niewinności z czymś takim super niegrzecznym połączonego jest w tym zapachu. Tutaj jest taka rozgrzana słońcem skóra, jakby natarta miodem. Wszystko jest, właściwie wyczujecie tutaj każdy możliwy odmiodowy zapach, taki od pszczeli, czyli i pyłek, i miód, i nektar. No, wszystko absolutnie, co Wam się może kojarzyć gdzieś z zapachami właśnie takimi miodowymi, pszczelimi, znajdziecie w tym flakonie. Bardzo duża ilość kwiatów, które jednocześnie nie są takim mocno przytłaczającym kwiatowym zapachem. Ja nie cierpię takich turbo słodkich zapachów i nie cierpię kwiatowych zapachów. A To jest słodki i kwiatowy zapach, który ja absolutnie kocham i kocham to, jak on na skórze się rozwija. A co w tym flakonie konkretnie znajdziecie? Nutami głowy są pomarańcza, imbir, wosk pszczeli. Nuty serca to żarnowiec miotlasty, heliotrop, mimoza i kwiat pomarańczy. Nutami bazy są benzoes, labdanum, piżmo, drzewo sandałowe, fasolka tonka i wanilia. Benzoes i labdanum kojarzą mi się z jakimiś substancjami, które przykłada się komuś do twarzy, żeby ten ktoś stracił przytomność na chwilę. Tak mi się to kojarzy. I ten zapach jest odurzający, jest jakbyście dostali po prostu jakąś taką uwodzicielską, dziwną właśnie mocą, jakbyście się przenieśli na taką łąkę, która kwitnie, jest taka pełna życia i jest już taki właśnie delikatny wieczór, gdzieś tam macie iść na ognisko, bo zaprosił Was chłopak, który Wam się bardzo podoba, albo dziewczyna, która Wam się bardzo podoba i to jest taki, tak się to trochę kojarzy, jak taki pierwszy pocałunek, albo coś tam więcej, no więc te skojarzenia. Jeśli jesteście spragnieni właśnie takiej niewinności, a jednocześnie takiego trochę grzechu, jeżeli chodzi o zapach, to totalnie jest to propozycja dla Was. I ostatni zapach, i tak naprawdę to jest zapach, którego używa Maciek, natomiast on na mojej skórze też bardzo ładnie pachnie, bo chciałam zaznaczyć, że wszystkie te zapachy są uniseksami. To są zapachy skierowane zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet. I to jest zapach kałamarnicy, jest to squid. I to jest zapach przedziwny. Tak jak ten zapach Tyrannosaurus Rex jest zapachem ognia, tak ten zapach jest stuprocentową wodą. I to nie byle jaką wodą, bo wodą morską. On pachnie tą wodą morską, on naprawdę pachnie kałamarnicą. Tu jest zapach tego atramentu bardzo charakterystyczny i zapach soli morskiej i to pachnie takim zimnem. To nie jest ciepły zapach, tak jak na przykład ten zapach Toma Forda, Soleil Blanc jest właśnie takim plażowym bardzo mocno zapachem, takim słonecznym, że kojarzy się z ciepłą plażą, tak ten absolutnie kojarzy się z czymś takim zimnym, z, nie wiem, wybrzeżami Norwegii, z czymś takim bardzo surowym, ale jednocześnie bardzo poetyckim i baśniowym. Przepiękny jest ten zapach i jednocześnie jest on słony i ma jakąś taką dziwną słodycz gdzieś tam zamkniętą, która się rozwija na skórze. Bardzo dziwnie też rozwija się na skórze, zupełnie tak skrajnie inaczej u każdej osoby. Wiadomo, że wszystkie zapachy na każdej osobie będą pachniały nieco inaczej, natomiast część zapachów jest takich, że one gdzieś mniej więcej podobnie się rozwijają. A są takie zapachy, które po prostu na każdej skórze szaleją i to jest jeden z tych zapachów. I to też jest kompozycja z 2019, z zeszłego roku. Twórczynią tego zapachu jest Céline Barel. I powiedzmy sobie, Co tam jest w środku? Jakie nuty zapachowe tam mamy? Nutami głowy są różowy pieprz, salicylan amylu i kadzidło. Nuty serca to atramen, opoponax i sól morska. Nuty bazy to ambra, benzoes i piżmo. No, dosyć taki skład niecodzienny, bym powiedziała, rzadko spotykany, stąd też pewnie ta dziwność tych perfum. Oprócz tego, że same flakony są wyjątkowe i etykiety i w ogóle cała oprawa tutaj tych perfum, jak i same zapachy, one również są wyjątkowe, tak, dostajemy je również wyjątkowo zapakowane. Jeżeli chodzi o pierwszy rzut tych zapachów, to zawsze są one w limitowanym rzucie i zwykle te zwierzątka tutaj wyglądają inaczej. Na przykład Tyranozaurus miał okulary i był troszeczkę inaczej ubrany. Też to pudełko, w którym przychodzi, jest troszeczkę inne. Na przykład właśnie tego squida mieliśmy w takim wydaniu specjalnym. O, tak jak tutaj widzicie, on ma jakieś kropeczki tutaj dodatkowo na tej etykiecie. I samo pudełko było opakowane w taki wzór, nie tak jak normalnie jest tutaj, że macie po prostu przezroczysty papier i widzicie to pudełko, tylko cała ta folia była nieprzezroczysta i na niej były właśnie jakieś tam kałamarnice, tak to trochę wyglądało jak taka mapa morska. Więc to jest coś dla koneserów, po prostu dla zbieraczy. Jeśli ktoś zbiera zapachy i je kolekcjonuje, to na pewno jest to dla niego taka perełka. Więc przychodzi to zapakowane w taki sposób i tutaj macie całą jakby historię, jak powstały te perfumy, skąd wzięła się inspiracja dla zapachu oraz wypisane nuty zapachowe, które w tym właśnie flakoniku znajdziecie. Więc tak to wygląda. Bardzo ładne pudełko. Jeżeli chodzi o marki niszowe, to właśnie bardzo często jest tutaj postawione nie tylko na zapach, który jest oczywiście najważniejszy, ale właśnie na całe to doświadczenie, cały ten experience taki, który towarzyszy kupowaniu tych bardzo takich, wydaje mi się, że dużo bardziej osobistych zapachów niż zapachy, które możemy otrzymać w przeciętnej perfumerii, drogerii. Więc jest to zupełnie inne doznanie niż w przypadku takich bardziej komercyjnych zapachów i wydaje mi się, że jest to takie właśnie dużo bardziej spersonalizowane, nawet jeśli nie jest. Na sam koniec, jako taką ciekawostkę, chciałam jeszcze opowiedzieć o zapachu, którego tutaj nie mam, ale byłam bardzo blisko tego, żeby wejść w jego posiadanie, natomiast posiedziałam trochę dłużej z nim na skórze i jest to zapach Dragonfly, zapach ważki. Też bardzo taki jednocześnie wodny, łąkowy, trochę leśny i na początku ten zapach mi się na mojej skórze bardzo podobał, a chwilę później rozwinął się w zapach czegoś takiego, że o, wyobraźcie sobie sytuację, że idziecie sobie laskiem, obok jest staw i podchodzicie do tego stawu i pięknie pachnie liliami wodnymi i czymś takim właśnie, takim trochę tajemniczym, trochę takim mokrym, zielistym i nagle wyczuwacie taki słodki, charakterystyczny smrodek.
takiego rozkładającego się ciała, bo tam leży topielec. To mniej więcej tak to pachniało na mojej skórze. Natomiast mam koleżanki, u których ten zapach zupełnie inaczej rozwija się na skórze i są w tym zapachu zakochane, więc warto przetestować zawsze zapach na swojej skórze. Macie taką okazję, na przykład w perfumerii Lulua, z której wszystkie te moje zapachy pochodzą. Możecie kupić próbki tych zapachów, możecie je kupić przez stronę internetową lub przychodząc bezpośrednio do sklepów. Sklepy znajdziecie w Katowicach i w Krakowie stacjonarnie, ale tak jak mówiłam, zawsze możecie przez stronę internetową i możecie kupić właśnie próbki tych zapachów, zobaczyć, jak one pachną na waszej skórze. Nie warto kupować perfum bez uprzedniego wypróbowania ich właśnie na własnej skórze. Przyjrzyjcie się proszę marce Zoologist, bo naprawdę jest tego warta. Jest czymś bardzo interesującym w świecie perfumiarstwa. Możecie sobie całą historię właśnie na stronie Lulua przeczytać i też przeczytać o każdym jednym zapachu, który jest dostępny i sprawdzić właśnie nuty zapachowe i jakie jeszcze inne zwierzaki kryją się w tejże marce. Ja Wam dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków związanych konkretnie z moją kolekcją perfum, ale też do innych odcinków, gdzie panowie testują zapachy, albo do odcinków na przykład o perfumach na jesień, na wiosnę, na lato i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystkie te olfaktoryczne odcinki Wam serdecznie polecam i żegnam się z Wami na dzisiaj. Do zobaczenia, pa! Cześć! Dzisiaj...
Nie, nie, więcej energii trochę.
Blech. <laughs> Se wchodzi dżingiel. Ja tańczę w tym czasie.